Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie grzechy. Głos się rozlega. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Wtedy się chwała Pańska objawi, razem z nią każdy człowiek zobaczy, bo usta Pańskie to powiedziały. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny na Syjonie. Podnieś mocno Twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie on swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Błogosław duszo moja Pana. Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki, odziany w majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Chmury są Twoim rydwanem, przechadzasz się na skrzydłach wiatru, wichry używasz za swych posłów, sługami Twoimi ogień i płomienie. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Ty wszystko mądrze uczyniłeś. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Oto jest morze ogromne i szerokie, a w nim żyjątek bez liku, zwierząt wielkich i małych. Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Wszystko to czeka na Ciebie, byś dał im pokarm we właściwym czasie. Gdy im dajesz, zbierają. Gdy otwierasz swą rękę, sycą się Twym dobrem. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych rozumnie i sprawiedliwie i podobnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Gdy ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego, Boga do ludzi, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Oto Słowo Boże.
Bogu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jan powiedział, idzie mocniejszy ode mnie. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił nad niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w Twojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w Twojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Proszę sobie usiąść. Dzieci dzisiaj też siadają w swoich ławkach. Wyjątkowo, czujecie? Wyjątkowo, tak? Bo w maju, kiedy będzie uroczystość pierwszej spowiedzi Komunii Świętej, to już dzisiaj wam zapowiadam, jak Pan Bóg pozwoli dożyć, doczekać, to też będziecie siedzieć w ławkach w czasie kazania. Słuchaliśmy dzisiaj Ewangelii, ksiądz Wiesław przed chwilą przeczytał opis wydarzenia. Kto zapamiętał rzekę, nad jaką to się działo? W górze nie ma żadnej rzeki, ale niedaleko jest Odra, a tutaj w Ewangelii była
Jordan.
rzeka Jordan, do dzisiaj tam płynąca. Co się dzieje nad Jordanem? Kto przyszedł nad tę rzekę? Bo tam się coś ważnego działo. Pamiętacie? Podpowiadam. Nad Jordanem Jan Chrzciciel, człowiek ubrany, to wiemy z Ewangelii, w skóry zwierząt, dziwnie się nosił. Żywił się miodem i szarańczą.
Aż tak się można skrzywić. On tym żył. I przebywał w obecności Pana Boga. Był napełniony mocą od Pana Boga. I on wzywał ludzi, żeby się poprawili, zmienili swoje życie. Mówił konkretnie. Ma ktoś 4 ubrania, niech 2 odda temu, który potrzebuje. Ci, którzy stoją na warcie na granicy, pobierają cło, niech pobierają tyle, ile trzeba, a nie więcej, nie zdzierając ludzi. Jak komuś ktoś jest coś winien, niech mu to odda. Jak zawinił, niech się poprawi, przeprosi i naprawi krzywdę. Tam było mnóstwo grzeszników, ludzi, którzy żyli źle. I oni pod wpływem Jana Chrzciciela, słowa od Boga, które przez niego przechodziło, zmieniali swoje życie, stawali się lepszymi. I wśród tych grzeszników jest człowiek bez winy. Pan Jezus. Przeskakujemy o 30 lat. Już nie Jezus narodzony w Betlejem, ale 30 lat później, kiedy rozpoczyna głoszenie Królestwa Bożego, wzywa do nawrócenia, zaczyna czynić cuda. 3 lata Jezus naucza, żeby ludzie zrozumieli, po co żyją, żeby zrozumieli sens swego życia. I Jezus w tych okolicznościach, wśród tych grzeszników, też przyjmuje chrzest, chociaż nie ma żadnej winy. Bo ci grzesznicy przyjmowali ten chrzest po to, tak widzialnie, że zmieniają swoje życie. Ten chrzest obmywał ich z win. I bardzo podobnie jest z nami. My przyjmujemy chrzest, nie mamy jeszcze dużo win, bo jesteśmy malutcy, kiedy człowiek przyjmuje chrzest. Ale mamy jedną podstawową winę, którą mówimy, dziedziczymy od Adama i Ewy, od naszych prarodziców, czyli winę grzechu pierworodnego. I chrzest nam zmazuje tę winę. Sprawia, że stajemy się dziećmi Bożymi, że od tamtej pory należymy do Kościoła, że możemy w Kościele słuchać Słowa Bożego, skorzystać z sakramentów świętych, uświęcać siebie, stawać się lepszymi. Nie pamiętacie swego Chrztu Świętego. Był czas, kiedy chrzty nagrywano na filmy, to tak 30 lat temu mniej więcej, było modne. Dzisiaj czasami ktoś robi zdjęcia, zawodowy fotograf prawdziwym aparatem fotograficznym, ale częściej robią właśnie rodzice, chrzestni, pewnie telefonem, bo to takie czasy. Więc popatrzcie dzisiaj na zdjęcia z waszego Chrztu Świętego. Kiedy było to wydarzenie, to mieliśmy 4 widzialne znaki, że Jezus nas oczyszcza w tym sakramencie, że sprawia, że nas przytula i od tamtej pory jesteśmy dziećmi Bożymi. Pierwszy znak, To jest woda chrzcielna. Czyli to, co było w Jordanie, powtarzamy, uobecniamy w sakramencie Chrztu Świętego. Tu jest naprawdę woda chrzcielna, jest naczynko, do którego ona może spłynąć i ksiądz polał wasze głowy taką wodą 3 razy i nadał wam imię. Macie swoje imię, najczęściej świętego patrona, który wam towarzyszy w życiu i którego macie naśladować. Ksiądz także w czasie Chrztu Świętego namaścił wasze czoło olejem świętym. Ten olej się nie wyleje, bo jest nałożony na watę, ale
Pachnie. Ładnie pachnie.
ładnie pachnie, bo oleje ładnie pachną. Olej, którym zostaliśmy namaszczeni, to znak, że to Pan Bóg jakby pieczątkę przyłożył na nas. I tej pieczątki się nie zda zmazać. Choćby człowiek w życiu pobłądził, robił straszne, głupie rzeczy i złe rzeczy, i jak będzie dorosły, czasami ludzie mówią, nie wierzę w Boga, nie ma Boga i takie mówią rzeczy. I nie chce z Bogiem mieć nic wspólnego, to Pan Bóg wywarł na jego duszy taką pieczęć przez ten olej. I Ty jesteś moje dziecko umiłowane, tak jak dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, powiedział Bóg o swoim Synu Jezusie Chrystusie. Jego słuchajcie. Czyli mamy słuchać Jezusa. To drugi znak widzialny tego sakramentu. Trzeci znak widzialny to jest symbol, bo nawet jak byliście malutcy, to ta szata by was nie pokryła, ale każdy z was powinien taką białą szatę w domu mieć. Spytajcie dzisiaj mamy, taty, o niektóre mamy kiwają głowami. Jest, przechowujemy ją do końca życia i jak dziecko wyjdzie z domu, pójdzie, jak mówimy, na swoje. Kochani rodzice, dajcie mu tą białą szatę. Niech pamięta, że jest ubrane w łaskę Jezusa, bo to oznacza biała szata, że mamy chodzić ubrani w Jezusa, dosłownie, w Jego obecność, w Jego łaskę, w Jego opiekę. Tego przecież chcemy. I jeszcze czwarty znak widzialny. Macie go w rękach. Na chwilę sobie wypożyczę. To świeca. Najczęściej macie świece, które towarzyszyły wam przy Chrzcie Świętym. I jak macie, to dobrze i też je zachowujcie i też niech rodzice wam dadzą kiedyś na wasze już samodzielne życie. Świeca bez płomienia jest niczym, jest tylko przedmiotem. Ale kiedy ją zaświecimy za chwilę od paschału, to będzie światło i to jest znak, że za światłem Jezusa chcemy iść w życiu.
Dzisiaj wystarczy otworzyć internet w telefonie, nie? Albo w komputerze. Tam jest tyle różnych bzdur, błahych rzeczy, głupich czasami rzeczy, złych rzeczy. Człowiek dzisiaj tym bardziej potrzebuje światła Jezusa, żeby wiedział, za czym w życiu iść, za czym warto iść, żeby nie pobłądzić, żeby dobrze wybierać. Tego wam wszyscy życzą.